Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale technicznym chciałem wam zaprezentować telefon Ulefone Power. Jest to kolejna propozycja dla ludzi, którzy szukają telefonu z potężną baterią. Mamy tutaj dokładnie sześć tysięcy pięćdziesiąt miliamperogodzin według producenta. Też, e, sprawdzałem to, e, w, w internecie i ludzie mówią, ci, którzy to recenzowali i mają odpowiedni sprzęt, że to jest, e, prawda. Ja też, e, patrzę to pod kątem, e, ładowarki, ponieważ do telefonu dostajemy taką ładowarkę. Jest to bardzo podobna ładowarka, jeżeli, jeżeli by nawet nie powiedzieć, że identyczna, e, do tej, którą mieliśmy w modelu homtom H T sześć. Też, e, prezentowałem go na swoim kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do zobaczenia tego, tego materiału. Jest to praktycznie identyczna ładowarka i telefon od zera do stu procent ładuje się praktycznie w identycznym czasie, około dwóch godzin dwudziestu minut, powiedzmy, e, dwóch godzin trzydziestu minut, zależy też, czy ładujecie przy wyłączonym telefonie, czy przy włączonym telefonie. Ja ładowałem, e, przy wyłączonym telefonie. Jakoś tak mi się wydaje, że jest, e, szybciej, a dwie godzinki można, może telefon sobie poleżeć, to nie jest jakiś taki, e, duży czas. Dodatkowo, znaczy no, dostajemy telefon w, w takim opakowaniu. Tutaj jest dosyć takie płaskie, standardowe mi się wydaje, ale też tutaj mamy wypisane wszystkie, w-, mm, tak powiem, funkcje, czy, tak, czy, czy właściwości tego telefonu, że właśnie te wspomniane wcześniej sześć tysięcy pięćdziesiąt miliamperogodzin, że mamy szybkie ładowanie. I też tutaj troszeczkę producent zmienił tą nazwę na opakowaniu, bo tutaj wcześniej było, że jest Gorilla Glass czwartej generacji. To jest oczywiście nieprawdą, bo jest, e, Gorilla Glass trzeciej generacji. Jest to wszędzie napisane, ale w tych wcześniejszych recenzjach, którzy, które, które oglądałem, mm, u ludzi, którzy pewnie mieli jakieś dostępy do, e, szybszego pozyskania tego telefonu, mm, tak właśnie było napisane. Mam tutaj trzy gigabajty pamięci RAM, e, szesnaście gigabajtów pamięci ROM, czyli tej wewnętrznej, około dziesięć gigabajtów, jedenastu dostępnych dla użytkownika, sześćdziesięcioczterobitowy, e, procesor ośmiordzeniowy sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt trzy, model MediaTek. To też nie jest ten pełny MediaTek, ponieważ to ma tam jakąś literkę T, tak samo jak w Homtomie była literka P, to też, e, tego nie podają, ale wiadomo, że podają tak, żeby było, że ład-, ładnie brzmiało. To też nie, jest ciekawe, że akurat ten telefon pracuje na trzydziestodwubitowym systemie pięć kropka jeden. To też właśnie jest, e, ciekawe. Znaczy, mam tutaj oczywiście Dual SIM. Jest praktycznie taka sama tacka do, do właśnie zamontowania karty SIM i karty pamięci. Czyli już wam pokazuję, jest dokładnie praktycznie taka sama, żeby nie powiedzieć identyczna, jak w Homtomie, czyli tutaj możemy zamontować sobie albo dwie karty SIM, to są chyba mini SIM, e, z tego co kojarzę, albo kartę właśnie tutaj mm, pamięci do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów podaje producent. Ja mam zamontowane szesnaście, więc nie sprawdzałem, czy chodzi o sto dwadzieścia osiem. Tak, m-, m-, wyświetlacz mamy tutaj pięć i pół cala i jest to rozdzielczość Full H D. Jest to chyba pierwszy telefon po... jeszcze był telefon chyba Full H D H T C M osiem. Nie pamiętam dokładnie, jaka to była rozdzielczość, ale mi się tak się wydaje. Ja w wielu filmach podkreślałem, że nie jestem fanem, e, zwiększania, zwiększania właśnie tej rozdzielczości, ponieważ to zabiera więcej energii. A mamy tutaj, jeżeli chodzi o baterię, może przejdziemy od razu do baterii, bo tutaj ma, widzicie, mam, mam szesnaście procent. Bateria wytrzymuje, ładowanie było, e, w niedzielę pod koniec, mamy teraz wtorek, czyli dwa dni. Mam szesnaście procent, to jakbym go używał, mm, intensywnie jeszcze, to by było na jakieś półtorej godziny. Mam tutaj na ekranie osiem trzydzieści siedem mam dokładnie, czyli to jest około go-, dziesięć procent na godzinę. To wytrzymuje około dziesięć, dziesięć godzin na tym, na włączonym ekranie, czyli tak zwany S O T, tak jak to wszyscy w internecie szukają, czyli screen on, on time. Mm, e, więc tu tak to wygląda. E, I, i on wytrzymuje około dziesięć godzin. To też zależy, jak go użytkujemy. Napisane, że pozostało siedem godzin, ale to siedem godzin, wiadomo, że on to oblicza na podstawie tego, jak to było użytkowane. Ja tu nie chciałem go zbytnio eksploatować przed tym nagraniem, żeby nie, żeby mi się nagle nie władowała. Też tutaj mamy diodę, diodę powiadomień. Tutaj dokładnie znajduje się dioda powiadomień, e, czyli nieodebrane jakieś połączenie, e, możemy maile, jakieś wiadomości. Tu możemy sobie ustalić, jakie to mają być kolory. Też nie podoba mi się to, ale to oczywiście trzeba wszystko zmienić w romie. Jeżeli chodzi o właśnie producenta, na pewno może to zmienić, że tutaj ta, będzie tam dioda migała poniżej piętnastu procent na, na czerwono, niebiesko albo zielono. To też mi się nie podoba, że nie ma opcji, żeby to wyłączyć, bo to jest, y, trochę wkurzające, że tak ci, jak, nie wiem, jakiś film oglądasz i tutaj tak się miga ta dioda mm, powiadomień. No wiadomo, że jakieś nieodebrane połączenia i kiedy bateria jest naładowana, to jest na yy, czerwono? Nie, na zielono chciałem. Dziwne, zmieniło się. Nearly full show green. No tak, dobra. Czyli tu mi coś, coś, coś się zmieniło. A dzi-, dziwne, bo zawsze mi się pokazywała zielona. Nagle dobra. Więc tak, jeżeli chodzi jeszcze o właśnie połączenie, to mamy, to ma, mamy tutaj Wi-Fi, mamy cztery G oczywiście też, lokalizację, hotknot. Mm, jeżeli chodzi o też te, jak to wygląda te klawisze podświetlenia, czyli te funkcyjne, ten środkowy, właśnie się łączyło niski poziom baterii. Też mi się nie podoba, że w tym Androidzie pięć kropka jeden nie można tego na przykład wyłączyć tego, żeby się to... Tam gdzieś jakieś opcje były w internecie pokazywane, ale jakoś im się nie chce to zbytnio bawić. Mamy też, aktualnie mamy pięć kropka jeden informację właśnie tutaj, i producent przewidział aktualizację do sześć, no właśnie Androida tego najnowszego, czyli tej pianki Marshmallow, więc to ma być ok-, około z dwa tygodnie, czyli pod koniec, pod koniec lutego, początek marca. Tak więc to będzie no już niedługo. Jeszcze są w internecie dostępne jakieś nowsze opcje, znaczy nowsze romy, ale nie chcę mi się to zbytnio bawić, bo mam już tu wszystko poustawiane, a ma być za dwa tygodnie, czy nawet za, za trzy, według producenta. Nie wiem, jak on to spełni swoją obietnicę. Ma być aktualizacja przez właśnie przez Wi-Fi, aktualizacja do właśnie szóstki i mam nadzieję, że też to będzie lepiej. Nawet jeśli się zwiększy czas pracy baterii o, o godzinę, to będzie super, bo na Homtomie H T sześć było, było około dwunastu godzin, z tego co pamiętam, czy jakoś dwie godziny więcej, ale tam był procesor czterordzeniowy i jeden gigaherc, a tu mamy jeden przecinek trzy gigaherca i osiem rdzeni. To też wiadomo jest zależne od tego, jakie mamy podświetlenie. Ja mam podświetlenie, jeżeli chodzi o ekran, ekran jest po prostu świetny. Ekran jest naprawdę dobry, jeżeli chodzi o kąty widzenia, to jest super. I też właśnie y, Wi-Fi. Wi-Fi łączy się szybko, nie traci zasięgu. Ja testowałem to. U mojej babci jest właśnie też router, y, ona mieszka na drugim piętrze bloku. I ja spod klatki, czyli spod drzwi, byłem w stanie się połączyć z Wi-Fi, miałem około pół tego zasięgu było wypełnione i też właśnie internet też chodzi na maksymalnej prędkości, bo też zdarzały się takie telefony, że pomimo tego, że były, na, były właśnie też do, niby był dobry zasięg, ale był, był słaby transfer, znaczy no słaby, no nie był maksymalny, a tutaj jest maksymalny, tego ile mogę wyciągnąć na routerze, więc to jest super. I też widać, że to jest takie płynne, super. Jeżeli chodzi o, o te klawisze podświetlenia, to one są tak minimalnie podświetlone. Jak tu możecie zauważyć, tylko ten środkowy jest dobrze podświetlony. A może wam się wydawać, że ten po prawej i, te, i ten po lewej, albo, albo jak zależy jak się patrzy, ten po prawej, ten po lewej, jest minimalnie podświetlony, to jest tak po prostu się tylko lekko się tli. Mi to kompletnie nie przeszkadza, niektórzy mówią, że to jest wada, bo nie widać tego, nie widać tego zbyt dobrze. Moim zdaniem to jest dobrze, ponieważ nie zabiera dużo baterii. Wiadomo, że takie podświetlenie aż tak dużo baterii nie zabiera, ale no zawsze coś na pewno będzie ten, będzie zabierane z tej baterii. W ciemności kompletnej to widać to nawet dobrze. Mi to kompletnie nie przeszkadza, powiem wam szczerze, że nawet ja nie patrzę na te klawisze, bo wiem, że tu jest cofnięcie, tu jest klawisz na przykład takiego wejścia do, do takiego menu. Możemy sobie ustawić tapety różne. O, generalnie mamy tego od producenta mało, ale możemy swoje ustawić, więc też jest spoko.
W ustawieniach oczywiście mamy hotknot, czyli takie mediatekowe stykanie się ekranami, że możemy przesyłać informacje, dźwięki, powiadomienia, pamięć. Pamięć oczywiście na S D możemy zapisać albo na pamięci telefonu. Tak to się prezentuje. W aplikacjach i mamy tu jeszcze gesty, czyli, czyli możemy, tak jak w L G, możemy dwa razy puknąć ekran, że tak powiem, i, i się nam telefon włączy. Też nie powiedziałem może na, o tej jednej rzeczy, która jest ważna dla tego telefonu. Dla mnie ona jest kompletnie, no nie używam jej, nie powiem, że nie zbędna, ale ja jej po prostu nie używam. Czyli mamy tutaj mm, fingerprint scanner, jakby to powiedzieć po angielsku, czyli ten e, czytnik linii papilarnych, e, więc e, on tutaj się znajduje. Też on jest dosyć ciepły, to jest w sumie ciekawe, bo to jest, nie wiem, czy to był zamierzony efekt, ale tak wyszło, że ten czytnik jest e, podczas gry czy jakiegoś intensywnego używania telefonu, on jest e, dosyć gorący, nie wiem ile dokładnie ma stopni, ale czuć ewidentnie, że jest ciepły. On służy tak jakby taki, jak radiator mamy na, na procesorze, czy jak mamy na kartach graficznych. On po prostu mm, odprowadza ciepło. To jest to właśnie ciekawe, bo zawsze te telefony, które ja testowałem, były ciepłe w tych okolicach właśnie, czyli aparatu i tych górnych, a dzięki temu czytnikowi linii papilarnych, mm, to w tym momencie tylko ten czytnik jest ciepły, co fajnie odprowadza ciepło. Bateria odgrzewa się do około czterdziestu stopni, patrzyłem to programowo, nie żadnym urządzeniem. Około czterdziestu stopni, procesor czterdzieści pięć stopni, myślę, że to jest, to, to są wartości takie odpowiednie, nie za ciepło, znaczy może mogło być chłodniej na pewno, ale nie jest na pewno mega gorąco, bo widziałem procesory, które mają pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt nawet stopni. Mamy podwójną diodę doświetlającą. To też właśnie ciekawe jest, że na pewno to da, da się zmienić przez ROM, że jeżeli mamy poniżej właśnie iluś tam procent, chyba właśnie tych piętnastu, czy no chyba piętnastu, to nie możemy włączyć aparatu. Też aparat jest fajnie, że tutaj mamy i właśnie taką, taki przycisk funkcyjny do aparatu, czyli możemy sobie zrobić, cyknąć tym zdjęcie. O, widzicie? Nie, mo nie możesz użyć yy, diody doświetlającej, jeżeli jest bateria nisko. To jest po prostu masakra. Moim zdaniem powinno to zmienić w najnowszym ROMie, że, że właśnie powinna być opcja, że, że można robić te zdjęcia z, z flashem. Tu mamy, tak właśnie się prezentuje, mamy trzynaście megapikseli aparat. Yy, możemy brać sobie automatycznie wykrywanie sceny. Yy, nagrywanie jest chyba w Full H D. No, szczerze mówiąc nie wiem, bo właśnie to jest głupie, że tutaj nie ma napisane, jest tylko wysoki, wysoki, wysoki i wysoka. No to ciekawe to właśnie jest. To już spotkałem się już tam właśnie z wieloma właśnie takimi nazwami w tych telefonach. Wysoki i wysoka. Nie ma, nie ma rozdzielczości, tak właśnie w innych aparatach. Jeżeli chodzi o prędkość ładowania się stron, to może załadujemy jakąś tutaj na, na szybkości. Powiedzmy W P, Wirtualna Polska. O.
Proszę bardzo. Ładują się szybko strony. Nie ma właśnie takich, takich, z, takich przestojów, jakie to były, jakie to można by było za, zauważyć właśnie w Homtomie H T sześć. Tam można było odczuć takie minimalne, powiedzmy, przestoje. Jeżeli chodzi właśnie jeszcze o dźwięk, to tu mamy już, mam już ustawione, zaraz wam puszczę. Uwaga. Jeszcze sobie tylko tutaj ustawię, patrzę, czy jest ok. Chwila.
We're singing the same song, trying to find someone who cares as much as we do.
Dobra.
We're climbing the ladder while we're sinking in this boat, trying to find someone who cares. Oh, I'm letting go.
Dobra. To też właśnie mi się podoba, że ten dźwięk jest, ten dźwięk jest głośny, nie trzeszczy. Naprawdę mi się podoba, szczególnie, szczególnie to, że nie ma, nie ma się odczuć takich zbytnio wibracji w tylnej części, bo zazwyczaj e, przy tych telefonach e, z tyłu można, z, z głośnikiem z tyłu, można wyczuć takie wibracje, które przenoszą się właśnie przez obudowę. E, tutaj jeszcze właśnie są te klawisze, czyli tak standardowo mi się wydaje, że e, właśnie ten aparat, to mi się podoba, że jest właśnie dostęp. A to co też ciekawe jest, że w tym romie nie będzie można zrobić zdjęcia tym e, z flashem, ale latarkę można, lampę można włączyć. O. No to też właśnie ciekawe jest, że lampę możecie sobie włączyć, ale już flasha nie możecie, nie? W aparacie. To też wszystko jest do naprawienia. Czekam właśnie, wyczekuję tego najnowszego ROMu sześć zero, czy Androida sześć zero, żeby właśnie mm, sprawdzić, jak to się będzie tutaj wszystko sprawowało. No mi się wydaje, że tak wszystko tutaj powiedziałem, to są najważniejsze. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, tu są jeszcze... A, tu jeszcze jest e, złącze do mini jacka trzy i pół milimetra. E, tutaj jest właśnie też podczerwień, tak jakby, że możecie sterować sobie czy to, czy to telewizorem, czy jakimiś innymi urządzeniami, e, które właśnie obsługują to, czyli jakaś wieża. E, co tu jeszcze mamy? A tutaj się oczywiście, e, ja to mówię oczywiście, bo dla mnie to jest oczywiste, że tutaj jest wyjmowanie tej karty, znaczy tej, tej tacki, tej hybrydowej. I też właśnie mi się to podoba jeszcze, że dają, da, producent dał to gumowe, silikonowe etui, jest bardzo dobrze spasowane, jak widzicie. Tu mamy złącze do ładowania, tu mamy głośnik. I też mega mi się to podoba, o widzicie, już się pali, już jest już poniżej piętnastu procent. Już się pali ta, ta ikonka, ta, ta czerwona. I też właśnie tu jest przedni aparat pięć megapikseli.
Jeżeli chodzi o jakość rozmów, to jest roz-, przy głośnym otoczeniu ciężko jest usłyszeć kogoś, ale to naprawdę jak samochody jeżdżą i tak dalej. Ale nasz rozmówca nie, na, nas dobrze słyszy, no wiadomo, to jakoś inaczej jest przetworzone. I też mi się podoba to, byłem po prostu zdumiony, byłem przekonany, że będzie kolejna folia na ekranie, która będzie miała pełno y, jakichś bombli pod, pod spodem, będzie miała jakieś drobinki piasku, a ta folia jest po prostu id- idealnie przyklejona. Po prostu byłem tak zdumiony tym, to jest na, naprawdę chyba jakoś maszynowo przyklejane, bo to jest co do milimetra lewa i prawa strona, tak samo góra, dół. Nie ma ża- ża- żadnej drobinki piasku, niczego po prostu nie ma zbędnego pod tym. Byłem tak zdumiony, byłem po prostu w szoku, jak, jak to zobaczyłem, nie? Po prostu nie, nie byłem w, w stanie tego pojąć, jak to, jak to jest możliwe, że w końcu można coś, coś, coś takiego zrobić. Przecież to jest, powinno być standardem, ale widać, że niektórzy wolą przyklejać to ręcznie. Także jeżeli macie już oczywiście jakieś pytania i czegoś nie powiedziałem w tej, tej prezentacji, to oczywiście zadawajcie pytania w komentarzach. Będę starał się na nie odpowiedzieć, jeżeli będę znał odpowiedź, jeżeli nie, to postaram się poszukać tej odpowiedzi albo odesłać was do jakiegoś forum na ten temat. No i tak mam nadzieję, że wam się materiał podobał. To jest chyba pierwsza tego typu prezentacja tego telefonu, e, więc prosiłbym, żebyście zostawili łapkę w górę i udostępnili ten materiał, żeby więcej osób go zobaczyło. Bo im więcej osób go zobaczy, tym, tym lepiej dla kanału. Oczywiście będę miał większą możliwość, żeby mm, pre- prezentować tego typu materiały. Także mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.